Trochę mniejsza skala, ale e, też i e, podobne zamierzenia. Dużo pieniędzy właśnie dla uczelni.
Tak, to są nasze wały ojczyzny, coś, co chyba dla każdego mieszkańca województwa łódzkiego jest naj, najważniejsze i musimy pamiętać o tym, że to właśnie e, Sejmik Województwa Łódzkiego, marszałek województwa łódzkiego w tej nowej perspektywie finansowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego ma ogromne fundusze, bo to ponad dwadzieścia pięć miliardów złotych dla łódzkiego, więc myślę, że ta kadencja będzie kadencją wyjątkową i mam nadzieję, że te fundusze wpłyną na poprawę jakości życia wszystkich mieszkańców i zostaną mądrze i racjonalnie wydatkowane.
Pani doświadczenie się tutaj przyda. Będzie Pani w zarządzie województwa. Będzie Pani próbowała wspierać łódzkie pozyskiwanie środków unijnych?
Ja mam głęboką nadzieję, że moje doświadczenie, które zdobyłam zarówno w polskim e, parlamencie, jak i w Parlamencie Europejskim, będę mogła tutaj wykorzystać, ale przede wszystkim e, ja liczę na współpracę. Tak, ja bym chciała, żebyśmy tutaj uprawiali jak najmniej polityki, jak najwięcej działali na rzecz naszych mieszkańców i mam nadzieję, że uda nam się współpracować w miarę, w miarę dobrze. Głęboko w to wierzę. Wiem, że to może troszeczkę takie idealistyczne podejście z mojej strony, bo w polityce już troszeczkę jestem, ale głęboko wierzę w to, że tutaj rozsądek przede wszystkim będzie wygrywał z polityką.
Będzie Pani współpracowała także z opozycją, z koleżankami i kolegami z Prawa i Sprawiedliwości?
Jeżeli ich pomysły będą konstruktywne i będą miały dobry wpływ na nasze województwo i na rzecz naszych mieszkańców, to nie widzę takich przeszkód.
Dziękuję.
Dziękuję. Joanna Skrzypczyk. Dziękuję.